Tutaj szykujemy sadzeniaki do sadzenia, obrywamy kły, żeby był równy start. A ja szykuję pola już na gotowo, jeśli chodzi o nawożenie. Teraz będę aplikował e, biologię od Jakuba Sobeckiego, od Kuby. Nitrogen pół kilograma, fosfor pół kilograma, P K Bakter pół kilograma i Mat Soil aktywator gleby. Taki pakiet leci w całości pod ziemniaki jadalne. Testujemy też w tym roku na ziemniaku przemysłowym na części. No i wjadę z kontrolką, sobie zrobię dwa hektarki pszenicy. Na pszenicę jeszcze dodatkowo po pół litra hubry. I zobaczymy, jak to się w pszenicy sprawdzi. W warzywach już to testowałem w latach ubiegłych, rok temu, dwa lata temu były pierwsze próby. W zeszłym roku już była większość areału, a teraz ziemniaczki są uprawiane ze wsparciem biologii. No i co tak, fosfor, no to bakterie aktywujące uwsteczniony fosfor, nitrogen, bakterie wiążące azocik. P K Bakter też tutaj pomaga nam aktywować fosfor i potas z gleby. O, tu mamy nitrogen. No i Mat Soil, czyli aktywator glebowy. Całość będzie wymieszana z glebą. No wiadomo, w pszenicy, no to już teraz nie trafi to na glebę, tylko na liście, przez liście. Podamy bombę biologiczną, rozrabiamy i lecimy. Kilka słów więcej może podczas samego zabiegu już na polu. A teraz biorę się za mieszanie. O, i lecimy sobie z koksem. Warunki do zabiegu idealne, wilgotna gleba. W nocy spadło siedemnaście milimetrów, oprysk ładnie siada. Też spojrzałem na radar, idzie tutaj jakiś ładny opad w naszą stronę. Burzowy dzisiaj, kolejny burzowy dzień. Także może i nawet nam to zaraz przemieści do gleby. Wiadomo, jutro i tak będzie mieszane. No i co, tutaj gdzie idzie biologia, no to nawożenie N P K w całości obniżamy około trzydzieści procent. Ze zdrowiem dla gleby, mniejsze zasolenie, tak, bo każdy nawóz jest solą, tak, można tak powiedzieć. Nie jest to, że tak powiem, naturalne pochodzenie, a tutaj bakteryjki będą pracować i robić dla nas robotę. Tutaj mówię, działka pod ziemniaki, koło gospodarstwa. Robimy też oczywiście kontrolkę, tak? Zostawimy sobie tutaj jedną ścieżkę bez, bez bomby biologicznej, a reszta będzie, reszta będzie na biologii. Tam będą ziemniaki przemysłowe, za chwilę pojedziemy na kolejne pole. No i widzimy się za chwilę. Jesteśmy teraz na buraczkach czerwonych. Tutaj wiadomo, wprawdzie już nie wymieszamy tego z glebą, co byłoby zalecane, żeby te bakteryjki trafiły jak najszybciej do gleby, żeby nie były narażone na promieniowanie słoneczne, ale tak jak mówiłem chwilę temu, idzie do nas jakaś burza tutaj, także mam nadzieję, że coś przekropi. Zresztą mamy godzinę siedemnastą, to parowanie tej substancji, tak, tych bakterii, no na pewno nie jest już tak mocno, nie mamy południa, nie mamy upału, tylko jakieś tam bardziej siedemnaście osiemnaście stopni. No i kładziemy, kładziemy. Teraz tutaj druga ścieżka, już mam trzy ścieżki buraczka, jedna będzie bez biologii. No i na pewno będziemy wspierać tego buraczka później jeszcze właśnie hubrą, może jeszcze też nitrogen i fosfor dolistnie później, jak już ten liść będzie trochę większy, żeby tego buraczka pompować, bo jednak zależy nam na wczesnym zbiorze. W cebuli w zeszłym roku też dawałem właśnie tam po zero przecinek dwa kilograma chyba nitrogenu i fosforu do dolistnych i też pięknie tą cebulę to pędziło. No i najważniejsze, że mamy wschody, mamy obsadę, grad nie zniszczył nic tutaj, bo mówię, no, w działce tam w poprzednim filmie widzieliście trochę buraka cukrowego uszkodziło, tutaj koło domu tego nie było. No i kładziemy, kładziemy warunki do zabiegu, super, mówię, no wilgotna gleba, to już też jest dobrze. No zwlekałem tak tutaj z tymi bakteriami, bo było sucho, było bez opadów. Wcześniej przed, przed siewem nie zdążyłem, to już też wam mówiłem w filmie z siewu buraczków, że nie było na to czasu, bo walczyliśmy o wilgoć, walczyliśmy o wschody, było, była orka, uprawa i siew jednocześnie, jednego dnia wszystko. No i działamy, a tutaj po lewej poletka e, nasion buraczka wczesnego, odmiany jakieś kodowane jeszcze, że wszystko na biologii będzie, <laughs> będzie na biologii też. No jeszcze myślę, że z tydzień i będzie tego buraczka ładnie widać. No i lecimy sobie dwa hektarki na działce sześć i pół hektara pszenicy. Tutaj banatus, po lewej trochę jaśniejszy pallas. Widać, leci teraz czarne, czarne i gęste z dysz. Ta hubra no to taka mega, mega brązowa, mega gęsta, ciężka. Eee, no, nie, nie ma wody, tylko samo, samo masełko, jak to mówią. Elegancko. Będzie kontrolka w zbożu, zobaczymy. No mogło to iść też już wcześniej, chociaż w tym roku wszyscy wiedzą, jak było z opadami. U nas y, właściwie do zeszłego tygodnia no to nie padało od ósmego marca, czyli no, sześć tygodni prawie było bez opadów jakichkolwiek. Teraz mamy wodę, wodę, no tak na bieżąco, tak? Chciałoby się, żeby jeszcze padało, może będzie padać. Na razie tam, na razie jest ok, a dalej zobaczymy. Na razie mówię, kładziemy biologia, tu, która mówiłem, tutaj jeszcze dodatkowo hubra, stymulator, opór. dwudziesty drugi kwiecień dzisiaj, godzina dwudziesta za chwilę, zatankowany wodą, zatankowany paliwem. Musiałem do, dolać, bo mała N K no, się znowu opróżniła, teraz godzin to trzepie. No i jedziemy z takim zabiegiem pierwszym w sumie przed opadaniem płatka. Zawsze robiliśmy to na zielony pąk. Teraz już pierwsze kwiatki na polu, więc no też jeszcze w punkt. W sumie ta wegetacja tak galopuje, fazy to przeskakują. Ciach, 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 dosłownie tak. No i tak, lewar P H Fungi Premium, dajemy tylko sto czterdzieści litrów cieczy na hektar.
Tak mi akurat pasuje na opryskiwacze. No i wychodzi tam około literka tego lewara. Obniżamy pH cieczy, zmniejszamy powierzchnię, zmniejszamy napięcie powierzchniowe cieczy, że to się lepiej rozłoży na, na tym rzepaczku. No i co? I poprawia wnikanie. Ogólnie wiadomo, czemu służą adiuwanty. No i jeśli chodzi o fungicydy, Tazer Pro Pack z Nufarmu, Just i Tazer po pół litra na hektar, to jest pak dwuhektarowy, czyli sto dwadzieścia pięć gram azoksystrobiny i sto dwadzieścia pięć gram protiokonazolu. Zazwyczaj dawałem samo azoksy na ten, pa-, na ten pąk zielony, ale protio tutaj nie zaszkodzi, po pół literka tego i tego. Także widzimy się na polu, tam Wam pokażę coś więcej, zakładam machę, bo trzeba dbać o zdrowie, tak? No i widzimy się na polu. O, i lecimy z zabiegiem. Rzepaczek, jak widzicie, dopiero zaczyna kwitnąć. Pierwsze płatki gdzieś tam się rozkwitnęły. Mówię, zawsze ten zabieg robiliśmy w fazie zielonego pąka, ewentualnie żółtego pąka. Tutaj mamy tam trzy cztery dni po tej fazie co co roku, ale to jakby jest ok. Pierwsze płatki jeszcze nie spadły. No i w przypadku twardzikowej zapobiegać, a nie leczyć. Mamy wilgoć, tak, będą teraz rosy, spadające płatki przyklejają się do roślinki i gniją jakby na niej i to jest miejsce jakby infekcji, no i tego musimy pilnować, zapobiegać, a nie leczyć, bo jak już twardzikowa wejdzie, to już nic nie zrobimy, a to jest największy przeciwnik rzepaku, bo możemy mieć rzepak z potencjałem na pięć ton, nawet więcej, a jak nam go zje twardzikowa, której już jakby interwencyjnie nie zwalczymy, no to później mamy ładny rzepak wizualnie, a do zbiornika dwie i pół tonki, bo odcięło przewodzenie, nie ma masy tysiąca nasion, nie ma oleju. No i, i ciśniemy z zabiegiem. Tam po lewej stronie jest Temptation. Wróć, tam jest Jurek bardziej kwitnący, a tutaj jest Temptation. Temptation tak dopiero zaczyna. Mało cieczy, tak jak mówiłem, bo dosyć duża rosa, sto czterdzieści litrów, ale to wystarczy. Mówię, ten fungicyd tutaj idzie z jakimś adiuwantem, to, to się tak fajnie pokrywa, rozpływa na liściu. Myślę, że myślę, że będzie spoko. Zresztą w rzepaku zazwyczaj te nocki, jak się pryska, żeby dbać o zapylacze, no to są takie z rosami. Niekiedy to cieknie z roślin, te zabiegi się robi i to działa, tak? Także no, dzisiaj nocka z opryskiwaczem Odczepiamy opryskiwacz jutro, no i bierzemy się za kolejne tematy. Na razie z pryskaniem na bieżąco. Teraz co? Pewnie za jakieś tam dziesięć dni po tym zimnie będziemy myśleli o jakichś te dwójkach w zbożu, ale to jeszcze, jeszcze na flagowy dopiero. Wszystko mamy na bieżąco. Także jest wilgoć, to i cieszy, tak? Bo warto te zabiegi robić. Eee, bo jak rośliny schną, no to człowiekowi się odechciewa, tak? Bo się stara, chodzi koło tego, a tutaj no popadało, no to, to widać, że te rośliny to normalnie tą wodę to wszystko tętni życiem teraz, tak? I zboża poszły i te przebarwienia w pszenicach zniknęły, o których mówiłem na poprzednim filmie, no i rzepak się wyrobił i no wszystko jest tak, jak być powinno.